Dzisiaj czwartkinowy ekspres będzie, ale zanim co, chciałbym wam pokazać parę filmów, które znalazłem w tych wygrzebanych takich z różnych bargain binów. Mysza bardzo lubi właśnie konkretnie horrory, więc sporo takich właśnie rzeczy, jak mogliście oglądać tam kiedyś tam taki film był, co zrobiłem właśnie z tanimi filmami, które obejrzałem. Więc teraz mamy kolejną porcję i tym razem są to tylko horrory. Oto Halloween Special. Hole, czyli bunkier z dwa tysiące pierwszego roku. Moja mama kupiła mi w Szmatlandzie. Taka używana, porysowana trochę. Słychać, jak się tam trzęsie. To ze strachu, bo straszny film. Gra w nim Keira Knightley, to jest pierwsza jej jakaś większa rola. Potem możecie ją kojarzyć, to jest ta Satagienia z Piratów z Karaibów. A Thora Birch gra główną rolę. Możecie ją kojarzyć jako, że ona grała w, dokładnie w tym samym roku, grała w Ghost World, więc nie wiem, po co bawiła się w taki film. Może chciała mieć same główne role. A dwa lata wcześniej w American Beauty, więc to nie jest tak, że narzekała na brak roboty. A to taki mały z Wielkiej Brytanii film. Skrajnie irytujące nastolatki idą na piknik do bunkra, wchodzą do bunkra, bunkier się zamyka i oni nie mogą wyjść. I po drodze jest jeszcze jakiś twist i są jakieś zmiany. Film bardzo nierówny, dlatego że ma parę fajnych pomysłów i parę fajnych rzeczy, chociaż interakcje między postaciami są skrajnie nudne, zagrane szeroko, a jak pojawia się jakaś postać taka nieco psychopatyczna, to jest bardzo zagrana jako taka postać psychopatyczna. Podobną wartość ma Infekcja, pięć złotych w Saturnie albo dwa złote, już nie pamiętam. Więc Infekcja to japoński horror. To znakomity horror utrzymany w klasycznej konwencji japońskiego kina grozy, którego najlepszymi przykładami są filmy The Ring, Krąg oraz Dark Water. Czyli to nie jest najlepszy przykład tego kina. Na skutek błędu lekarskiego w przeżywającym poważne problemy szpitalu dochodzi do śmierci pacjenta. Zarażony wirusem organizm został sam, całkowicie zdeformowany. Lekarze podejmują próbę wyodrębnienia wirusa i pomocy choremu. Zakażony pacjent znika w tajemniczych okolicznościach. Śmiertelny wirus zdążył się rozprzestrzenić. Dużo, du-, dużo porąbaństwa strasznego, ale tak naprawdę to jest bardziej rzeczy się wydarzają niż faktycznie to ma jest jakieś pozbierane. A na koniec dostajemy całą bandę głupich twistów, które nie wiem po co w ogóle są. Tak jakby reżyser zauważył, kurczę, ten film jest słaby, czy, czy mogę to jakoś obrócić na swoją korzyść? O, okej, to wszystko działo się w umyśle czyimś. Albo to, co działo się w umyśle czyimś, działo się w czyimś umyśle. Ale tak naprawdę może działo się jednak naprawdę. Tyle możliwości, jestem reżyserem, mogę tak dużo zrobić. No, ale główna atrakcja to The Feeding, czyli żer. Kupiony za złotówkę w Saturnie. Tak dało się kupić za złotówkę film. Hasło: pół człowiek, pół wilk, czyste zło. Jest nawet recenzja z horror fanatics kropka com. Postaci zachowują się absurdalnie, nie brakuje gore, fabuła jest interesująca.
To jest bardzo niskobudżetowa produkcja kręcona głównie w lesie. Dlatego, że tak jest najtaniej. Wszystko jakieś nakręcone z aktorami z łapanki. Oglądaliśmy to na wieczorze kawalerskim kolegi, jak już to była taka ostatnia atrakcja, że już właściwie szliśmy spać. I obejrzeliśmy to i tak naprawdę obejrzeliśmy całość. Myśleliśmy, że może zaśniemy przy tym albo coś, ale nie, to jest tyle dobrej zabawy, to jest tak złe aktorstwo, że to jest niesamowite. Do tego, kiedy włącza się lektora, to on po polsku mówi te wszystkie kwestie. I to są takie głupie kwestie, jedna za drugą. I nie mam pojęcia, jak się zastanawialiśmy, jak ten lektor musiał się czuć, jak dostał do czytania. Ogólnie za złotówkę totalnie warto. Nie mogę się doczekać, żeby znaleźć chwilę na ten film. Winda. Na każdym piętrze śmierć. Kupiony za cztery złote na Allegro, nie mogłem się powstrzymać. No, więc ogólnie jeżeli miałbym któryś... Słyszycie to? To czwart... Jak się nazywał? Tak bardzo nie nadążam teraz za filmami. Nie obejrzałem jeszcze ani Zimowego Snu, ani Furii, więc... Znaczy na Zimowy Sen na pewno pójdę, to film Furię sobie odpuszczę, tylko że teraz nowy tydzień i kolejne filmy, które trzeba obejrzeć. W kinach studyjnych zobaczycie Gościa, film, który za granicą zebrał już bardzo dobre recenzje, tylko podobno trzeba mieć trochę otwarty umysł na wolność gatunkową, jako że podobno jest bardzo dużo zabawnych momentów, które niektórych osoby wytrąciły z tego. Rogi to film, w którym wszyscy myślą, że Harry Potter zabił swoją dziewczynę, a więc rosną mu rogi, dlatego że jest Harry Potter i jest magiczny. Film, co ciekawe, jest już dostępny na iTunes. Jeżeli jest też w Polsce, to dajcie znać, bo ja nie wiem, jak to wygląda z iTunes, czy w Polsce wszystko to się pojawia to samo. W klubie Jimmy'ego przeniesiemy się do lat dwudziestych na irlandzką prowincję. Tam powstaje klub młodzieżowy i rodzice są bardzo zaalarmowani. A jak koniecznie chcecie się wybrać na horror, bo Halloween, to zapraszam serdecznie na R E C cztery, kolejny odcinek hiszpańskiego tasiemca. Z filmów, które ja obejrzałem w poprzednim tygodniu, polecam Mamę, czyli ten kanadyjski film, o którym mówiłem wcześniej. Spełnia jak najbardziej oczekiwania. Nadal jest grana w niektórych kinach, a ja na pewno zabieram się za niedługo za pozostałe filmy tego samego reżysera, bo podobno to nawet nie jest jego najlepszy. To tyle w ekspresie. Szybko i konkretnie. Wracamy do filmów, horrorów. Za pięć złotych w koszu w Saturnie dostałem ten koszmarek.
Wziąłem go, bo czy, przeczytałem, że warto dla komentarza twórców, którzy kompletnie nie rozumieją, że film jest do niczego. Niesamowicie się słuchało, jak oni, jak oni nie mogli, pękali z dumy i dziękowali, jak wszyscy zrobili fantastyczną robotę przy tym filmie i jak to udało im się przemycić żart głównie w filmie dla dzieci. Przedsmak. Autorom scenariusza udała się naprawdę trudna sztuka. Pokazali wyraziste charaktery i połączyli brawurową komedię z nutami autentycznego wzruszenia. I autor cytatu. Reżyser Walt Becker. To jest reżyser tego filmu. To tyle, miłego dnia. Mam nadzieję, że uda wam się w ten weekend zobaczyć jakiś świetny film.